Pewnego dnia, kiedy miałem około siedmiu lat, moja mama musiała pojechać na recital mojej starszej siostry, a tata był pilotem linii lotniczych, więc go nie było. Mama zostawiła mnie i mojego starszego brata, który miał wtedy zaledwie dwanaście lat, w domu opiekunki, który znajdował się kilka przecznic od naszego domu. Nasza opiekunka Beth miała dziewiętnaście lat i była najlepszą opiekunką, o jakiej mógł marzyć siedmioletni chłopiec. Pozwalała nam grać w gry i oglądać telewizję, o ile nie przeszkadzaliśmy jej, kiedy rozmawiała przez telefon ze swoim chłopakiem. Kiedy oglądaliśmy telewizję, usłyszeliśmy jakiś hałas z boku domu. Uznaliśmy, że to jakieś bezpańskie zwierzę, więc nie przejęliśmy się tym i nadal oglądaliśmy telewizję. Jakieś trzydzieści minut do godziny później Beth wybiegła z pokoju, zamknęła drzwi frontowe i zasunęła rolety. Nie wiedzieliśmy wtedy, co się dzieje. Ja i mój brat byliśmy tylko dziećmi, więc przestraszyliśmy się i zaczęliśmy płakać. Potem Beth powiedziała, że wszystko będzie w porządku, to był tylko podglądacz. Zabrała nas na górę i zaprowadziła do pokoju jej rodziców z Nintendo i słodyczami. Powiedziała, żeby się stąd nie ruszać i niczego nie dotykać. Minutę później, po tym jak wyszła z pokoju, usłyszeliśmy głośny trzask i tłuczenie się szkła w pokoju pod nami. Ktoś rzucił cegłę z chodnika przez okno sypialni dla gości i zdołał dostać się do środka. Pamiętam, jak Beth wbiegła do pokoju i kazała nam wejść do szafy, mówiąc nam, że zagramy w chowanego i mamy siedzieć tam cicho. Zamknęła ją od zewnętrznej strony, a następnie gdzieś poszła. Minęło kilka minut i usłyszeliśmy krzyki dorosłego mężczyzny. Wychodź gdziekolwiek jesteś, chcę się tylko z tobą pobawić. Potem usłyszałem coś, co brzmiało jak lecąca z kranu woda w łazience naprzeciw szafy. Po chwili ucichło i usłyszałem, jak Beth krzyczy do mężczyzny. Policja jest już w drodze, lepiej wyjdź z mojego domu. Następnie usłyszeliśmy głośne, ciężkie kroki oddalające się od pokoju i zaraz potem wycie syren w oddali. Słyszeliśmy z szafy tylko dziwne dźwięki. Beth wrzasnęła i usłyszeliśmy głośne łopotanie na ziemi pod nami. Później się dowiedzieliśmy, że Beth zdołała znaleźć stary drewniany kij i gdy mężczyzna zmierzał w kierunku wyjścia, zamachnęła się i uderzyła najmocniej jak potrafiła, przewracając psychopatę na podłogę. Oszołomiony wstał i zaczął gonić ją na zewnątrz, ale pojawili się policjanci i obezwładnili mężczyznę. Mama wróciła najszybciej jak się dało i zabrała mnie, mojego brata i Beth do naszego domu. Kilka lat później wyjaśniła, że mężczyzna był znanym przestępcą seksualnym i uciekł z więzienia. W raporcie policyjnym napisane było, że miał przy sobie dość duży nóż w kieszeni, a za paskiem spodni schowany miał pistolet.